Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale, na kolejny odcinek zdrapkowy. I dzisiaj przed nami, kochani, kolorowy miks zdrapek. Łączna cena dzisiaj pięćdziesiąt złotych. Mam pięć zdrapek, każda z nich kosztuje dziesięć złotych. I zobaczcie, mamy neonowy bonus siedem i to jest numer dwadzieścia jeden. Mamy, kochani, rubiny szafiry, numer dwanaście. Mamy wielkie granie i to jest numer dwadzieścia pięć. Mamy wielką czarną perłę, numer dwadzieścia cztery i mamy jeszcze szmaragdowe dolary z numerkiem trzynaście. To zaczynajmy. Zaczniemy od trzynastki, od tych dolarów. Szmaragdowe dolary. Piękna zielona zdrapeczka. Czy mamy tu jakiś bonus, kochani? Nie, tu nic nie widzę. Także mm, co należy zrobić, żeby coś wygrać? Szukamy diamentu, szukamy podkowy. Podkowa mnoży przypisaną wygraną razy dwa. Także no zobaczmy, czy będzie szczęście, czy nie. Tu zaczynamy od góry i jest dzwon, jest garniec, trefl, cytrynka, klucz, wiśnie, tęcza, śliwka i karo. Dobrze, dalej. Serduszko, motyl, ananas, jabłko, biedronka, korona i awokado. Awokado. Pik, winogrona, kwiat i muszla. Czyli niestety, kochani, nie ma, nie ma nic tu. Tu mamy trzy różne literki. Hmm, ładnie się zaczyna. <laughs> Dobrze, zobaczmy kolejną zdrapkę. Teraz perła. I zobaczmy, tutaj nie ma również żadnego bonusa. Należy znaleźć banknot, pierścień. No i zobaczmy, czy ta perła coś tutaj nam fajnego przyniesie. No byłoby naprawdę fajnie. Jest bransoletka, jest naszyjnik, zegar, narty są, perfumy są, muszka jest, cytrynka, winogrona, podkowa nawet jest. Dalej korona i kłódka, słoneczko, szpilki i prezent.
Tulipan, wiśnie, kwiat, róża, ananas i ostatnia szansa. I to jest gwiazda. Niestety, niestety. Spójrzmy tu, mamy już L i mamy C. Hmm, niestety. Dobra, kolejna zdrapka. Wielkie granie, kochani. Szukamy liczb. Spójrzmy jeszcze na dole. Mm, szukamy gwiazdy i monet. Aha, gwiazda mnoży razy dwa. Ok. Zobaczmy, czy tu coś będzie. Liczby to dwadzieścia jeden, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem i dziewiętnaście. Dalej. Co tu mamy? Dzie- dziewiętnaście. <laughs> No zobaczcie, przynajmniej jest zwrocik. dziewiętnaście jest. czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden. O, jak fajniutko, kolejna dziesiąteczka. No wreszcie, tu już mamy literkę C. czterdzieści dwa. Dalej zobaczmy, co tu jest. pięćdziesiąt dwa, czterdzieści osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć i czterdzieści pięć. Tutaj tych liczb nie ma. To zobaczmy dalej. dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, piętnaście, trzydzieści osiem. Akurat trzy literki odkryłam, <laughs> niechcący. Tak zawsze są dziwnie pochowane tutaj w tych zdrapkach. Nie we wszystkich, ale w tych takich po dziesięć złotych to, to zazwyczaj. Hmm. trzydzieści dwa. Będzie coś jeszcze, czy już nie? dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć i czternaście. Czyli dwadzieścia złotych wpada i literki kontrolne C przypuszczam, że muszą do tej wygranej pasować. Chyba że przeoczyłam jakąś liczbę, ale raczej nie sądzę, żebym tu coś przeoczyła. Myślę, że wszystko jest ok. No dobrze, jedna wygrana jest. Odkładamy na bok. Jeszcze są dwie zdrapki do zdrapania, kochani. Zobaczmy tu szybciutko. Neonowy bonus. Czy tu mamy jakiś bonus właśnie? Nie. Neonowy bonus siedem, ale szukamy worka i siódemki. Także zobaczmy od razu tu od góry.
Czy tu może coś będzie ciekawego? Cytrynka, melon, ananas, winogrona, foto, biedronka, wiśnie i dzwon. Dalej banan, kwiat, kostka, śliwka, pik i chmura i worek. O, jest worek. No jak pięknie. Pierwszy raz w tej zdrapce mam wygraną i to jest worek. Czyli zdrap całe pole gry, znajdź symbol worka pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną wygraną. Ok, czyli tu jest przypisana wygrana i tu jest dziesiąteczka, czyli zwrot. No super, przynajmniej zwrot. Koszulka, bluzka i na dole samym mamy kapelusz. Czyli zwrocik jest, kochani. No pięknie, cieszę się ogromnie, że przynajmniej takie drobiazgi wpadają, zwroty, bo zawsze, zawsze coś. Um, kolejna zdrapka, rubiny, szafiry. Tu szukamy jeszcze, kochani, oprócz liczb, szukamy sztabek i skrzyni. Skrzynia podwaja przypisaną wygraną, także no zobaczmy, jak to tu będzie wyglądało. Liczby to są czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzynaście, siedemnaście i szesnaście. Tych liczb szukamy. Tu jest dwadzieścia jeden, tu dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści trzy i pięćdziesiąt dwa. Ok, dalej pięćdziesiąt siedem i czterdzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa i czterdzieści siedem. Hmm, niestety, nie wygląda mi to na wygraną zdrapkę. Zaraz zobaczymy, gdzie tu są te kontrolne pochowane. Tu jest J.
Tu jest M. Ok. Czyli mamy M i mamy literkę. Gdzie ta J jest tu? No niestety, niestety trzy zdrapki przegrane na dzisiaj. Zaraz zobaczymy, kochani. Ta bez wygranej, perła bez wygranej i dolary bez wygranej. A wygrane zdrapki to, kochani, dziesiąteczka tu, wygrana, zwrot, ale kochani, ja um, uważam, że no też super, zwrot, nie? Też jest jakaś wygrana, bo gdyby jej nie było, to nie byłoby nic. Ja wiem, że wyższe wygrane są oczywiście lepsze i fajniejsze jak tylko zwrot, no ale zwrot jednak jest zwrot. <laughs> Można kupić nową zdrapkę, ewentualnie pomnożyć. Um, dziesiąteczka. I mamy jeszcze wielkie granie i tutaj dwadzieścia złotych, czyli razem trzydzieści złotych wpada. dwadzieścia złotych niestety na minus, ale coś wpadło. Przynajmniej nie mamy pustego odcinka. Dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście bardzo, bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Bardzo, bardzo mnie to ucieszy. Życzę Wam cudownego dnia. Trzymam oczywiście bardzo mocno kciuki za Wasze zdrapki, za Wasze wygrywane. Wygrywajcie, wygrywajcie. Oby jak najwyższe wygrane Wam się trafiły. I do następnego razu, kochani. Pa, pa!